Czy nikt nie wie, z kim mierzy się? Myślą, że zapomnę i wybaczę im. Moja złość nie zniknie.
Yeah.
Mogę jedynie puścić ich z dymem.
Yeah.
Nadal mam zadanie, misję niewykonaną. Tylko zdrajca rozważyłby wycofanie się. Ona zapłaci nam za to, co zrobiła i co odebrała. Idzie burza, chmury widzę już. Ucieczka was nie uratuje, spadnie na was silny grad. Tak gwałtownie, tak gwałtownie. Oko za oko, więc masz u mnie dług. Krew rozleję za pomocą kłów, więc spodziewaj się, że skończysz tak marnie, tak gwałtownie. Masz się za zbawiciela, zemsta mnie w środku rozdziera. Odebrać mogę bliską osobę i zobaczyć, jak będziesz nad nią cierpieć. W chwili, gdy ona potrzebuje cię, osoba, która uzupełnia cię. Może jeśli to tak uderzy cię, to zrozumiesz, czemu to zrobić potrzebuję. Idzie burza, chmury widzę już. Ucieczka was nie uratuje, spadnie na was silny grad. Tak gwałtownie, tak gwałtownie. Oko za oko, więc masz u mnie dług. Krew twą rozleję za pomocą kłów, więc spodziewaj się, że skończysz tak marnie, tak gwałtownie.